Hej, cześć, witajcie, z tej Tymonix i dzisiaj będziemy otwierać tysiąc snowflake giftów. Ja wam zaraz pokażę, że to jest tysiąc. Macie tu tysiąc snowflake giftów. Mega dużo. No, no i, <clears throat> no i zaczynamy otwierać. Ale zanim zaczniemy, chciałem wam powiedzieć, że ten odcinek powstał dzięki Blacksowi jeden trzy jeden dwa, bo on dał mi te diamenty, więc z góry dziękuję, pozdrawiam cię na odcinku. No i jeszcze dajcie sobie lajka, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, bo no, ten odcinek mnie trochę kosztował, znaczy dobra, Blacksa kosztował, ale no i mam nadzieję, że trafimy trochę huge. No, ja, ja polecam to zasubskrybowania, bo to nic nie kosztuje, ale mi pomaga. Dzięki bardzo. No, no i w ogóle w, w tym nowym evencie, mogę wam powiedzieć, co w tym nowym evencie dostaliśmy. Mamy, dodali trzy światy i tu jest taki, no, huge for luck. Tu się daje huge, ale to te huge się daje na szczęście, żeby na przykład dajesz sobie to, prezent ci rośnie i tu masz co możesz dostać. To ci powiększa szczęście na huge czy Titanica. Dlatego polecam ten sposób. Ja z tego dwa huge trafiłem. Huge Icy Phoenix Golden i Huge Icy Phoenix normalny. Wiem nawet fajny sposób. Dodaję ten pociąg, gdzie trafiasz, znaczy losowi ludzie dostają huge. Te, ci losowi, te losowe huge, no one tak lecą. No jakby to powiedzieć, one lecą z tego pociągu i to chyba za tydzień są dostarczane te huge, nie wiem, nie znam się na tym. Patrzcie, ile zostało Titaników do otworzenia, ale wczoraj to tak leciało, bo musieli to twórcy znerfić. A jeszcze wam powiem, co dodali, no. Ice Cave to chyba tu. A, a dobra, powiem się w ogóle teleport. I patrzcie, to jajko na początku było... Nie było roztopione, ale to widać, że już będzie Gargatan. Patrzcie na to. Uszy tu trochę widać, widać tu taki... Ten, to, ja myślę, że to będzie Titanic Jolly, znaczy yy, Gargatan Jolly Cat. Myślę. I tu mają, są takie litery, do, które można ułożyć Gargatan, ale nie ma N, ale to tego jeszcze nie znalazłem. Widziałam to na indziej. Dobra, no to lecimy do openingu. No, jesteśmy tu, a ktoś wystawia coś takiego, o. Dobra, tego nie kupię. Już dwa miliony wystawił. Dawaj trzy M, trzy M. Ech, już mnie nie przygoni. Zaraz zaczniemy tym opening, tylko gdyby takiego huge'a... Ajajaj. A, co źle zrobiłem. Dobra. Ja global... Ja idę sobie to otworzyć najpierw. Chociaż to jest niepotrzebne, bo mi się na to nie otworzyło. Ten odcinek będzie chyba za długi, mi się wydaje. A, będzie długi, ale ja chyba zrobię cięcie. Dobra, no to zaczynamy. Mamy tu sto...
Mamy tysiąc giftów, które patrzcie ile warte są. Chociaż ja kupiłem je za mniej na szczęście. siedemdziesiąt pięć tysięcy, siedemdziesiąt pięć milionów tyle giftów, dobra. Otwieramy. Witam wszystkich, witam tych ludzi, co mają tyle huge'ów i titaników, no to zaczynamy. Aha, li, item is blocked. Dobra. Ej, to ta, ta, ten sposób się nie laguje. O, dobra, wyleciał ten. Gdyby huge wyleciał, to by się cieszył mega. Znaczy chociaż normalny, chociaż nie będę wzruszony, ale... No mała szansa jest mega na huge'a, a ja... Mam luck boost. Czy huge był? Nie. Dobra, ile nam zostało? Aha, to ja szybko to, za szybko to otwieram. I nie wyleciał nam żaden huge, aż nie fajnie, dobra. No. No ale mamy dwanaście tych aksolotów, co? Ale to i tak mało bardzo. Ale to dziwne, no dawaj chociaż jednego huge'a, dawaj. Chyba zmienimy miejscówkę, dobra, do tego obudkę trafiłem. Dobra, chyba tyle już. Dobra. I jeszcze cztery i zostało nam. Ale tak trochę go kupili, dobra. Zostało nam tyle, no jakoś szybko to leci. Nie wiem, jakie to są szanse na huge'a z tego, ale dobra, ja lecę do tej miejscówki. Ta miejscówka będzie lepsza. Pewnie. Dobra, widzę, że coś nie oddaje ta miejscówka, nie oddaje to. Gościu mnie traduje, nie, ja nie akceptuję, nie chcę. Gdzie może być dobra miejscówka na ten? A tu dawaj, tu dawaj. Dobra, teraz lecę tu.
Nie, no to jest jakiś żart, huge nie leci. A to co mało tego co zostało, no już... Już dawno połowę openingu przeszedłem. Nie no, jak nie, nie wypadnie, to słaby ten opening, mega słaby. Dawaj, chociaż pokaż mi, że sto tych trafiliśmy. A nie, trzydzieści pięć tylko, no. No chyba nie będę zadowolony z tego, bo nie, nie będę zadowolony. Chociaż dawaj dwa huge, jeden huge, no. A, to już koniec openingu. Szybko minęło. Prawie nic nie potrafialiśmy, a to jest niewarte. Dobra, dawaj, dobra, ostatni, ostatnie część openingu, dobra. Ja tych giftów nie otwieram. Znaczy, nie chodzi o to, że... Znaczy, nie chodzi mi, że źle, że huge nie trafił, tylko chodzi mi o to, że oczekiwałem czegoś lepszego. Ale to nie da rady. To zaraz koniec, ja kończymy to już. Ja rozumiem, gdyby było dziesięć tysięcy tego, to... A dziesięć tysięcy to jeszcze dziesięć razy więcej. Czyli siedemset pięćdziesiąt milionów gdzieś około. I ostatnie, a dobra, już lecimy, bo to już nie warto, ja się obraziłem na to. Dobra, zrobimy podsumowanie przynajmniej. Aj, koniec, no i skończyło się. Co nam wypadło? No, dziesięć mini chestów, charms, trzy charmstone'y, pięćdziesiąt osiem gift bagów. A same słabe rzeczy, dobra, to już miałem. Nie no, ale trochę bombek wypadło, ale one czy coś są warte? A to... Nie, już, nie, one są nawet warte, nie są prawie. Czekaj, bo ja jeszcze coś trafiłem na pewno, ale nie, nie wiem co. A, pięćdziesiąt sześć tych, dobra, ale to jeszcze nie koniec filmu, to jeszcze nie koniec filmu. Lecimy tam i... Ale no trochę smutno, że huge'a nie trafiliśmy, to już taki... O, nie trafiliśmy! Dobra, jeden huge jest!
Jest jeden huge. Pierwszy huge takiego openingu. Dobra, fajnie. Przynajmniej jeden huge, dobra. Mamy już pie- dziesięć huge'y. No i doczekałem się. Tak, już świątecznych. Raz, dwa, trzy, pięć huge'ów świątecznych, więc fajnie. Przynajmniej jeden huge. Ale dwa wypadły, to bym też był, ale dobra, cieszę się chociaż tego jednego. Dobra, ale to jeszcze nie koniec, więc lecimy. No i dobra, dlaczego tu jestem? No ponieważ mamy do stworzenia trochę tych. A, dobra, jeden, jeden otworzymy se. I gdybym huge'a trafił, to by była beka. Ale dobra, zobaczymy. Fortuna. Dobra. No ale to nie koniec, bo mamy choinkę przecież, choineczkę naszą. No i patrzcie, ile tych sto, sto Snow Globe Ornament. Próbuję, teraz tu próbujemy huge'a trafić. Jest mała szansa, wiem o tym. trzydzieści tych, spoko. Ale otworzymy sobie jeszcze, bo to opening jeszcze nie koniec. Powiem, no, to będziemy ponad sto. Dobra, mamy kolejną choinkę zrobioną. pięć huge, jeszcze pięć huge z eventu. Podoba mi się to. Dobra, huge'a nie trafiliśmy. Teraz zero przecinek jeden procent mamy na huge'a. To najwięcej rebirthów, jaki zrobiłem. Jak gdybym huge'a trafił, to by jeszcze był bardziej zadowolony. Nie wiem, on ile nawet chodzi, ten huge. Jeszcze większa szansa. Robimy, aż mi się skończy. I dużo jest warty, a te... Ja nawet nie pytam... Dobra, jak to jest taka szansa mała. Ja nie wiem, jak oni to trafiają. Oni po prostu... Dobra. Co, co, co to mi pokazuje? A, a okej. Dobra. Dawaj huge'a, dawaj huge'a, ja będę zadowolony wtedy, ja będę zadowolony. Opening pójdzie... No dobra. A jak nie trafię huge'a, to nie szkodzi. No dobra, to już chyba ostatnie otwieranie. Jeszcze to, jeszcze kolejne, bo... Ale zobaczymy, jak mi dojdą te, bo te Snowflake Axoloty się bardzo trudno trafia. Znaczy, Snowflake Axoloty czy jak? Nie wiem. Nie, nie trafiliśmy. Dobra, jaką mam teraz szansę? A, zero przecinek cztery. jedenasty rebirth. Ostatni raz mamy. A dwanaście teraz trzeba. No dobra, to już koniec będzie.
Ej, huge'a, no dawaj huge'a. O, no nie, myślałem, że to huge. Ciekawe, jak się tego huge'a dropi, bo nie wiem. Dobra, nie wiem, ale wiem, to mała szansa. I dobra, revive kolejny. Sobie tylko to doładuję. Dobra, otwieramy. I ile ja tego mam? I co jest? A dobra, już nie, skończyło mi się. Ale ile ja tego miałem? Ej, dobra, prawie bym to miał. Ale dobra, według mnie opening znaczy nie było opłacalne, ale przynajmniej huge'a eventowego trafiłem. Już mam pięć. Znaczy z tego eventu mam trzy, ale... Ach, podoba. Opening mi się spodobał, bo chociaż jednego huge'a trafiłem. Nie wiem, jestem zadowolony, chociaż nie wiem, czy enchanty by coś da. O, akurat ostatnie to mamy. No i ja regularnie ten kalendarz robię, ale mis- misje są, powiem wam, trudne. Dobra, no to chyba w tyle, co ja bym wam powiedział w tym update'cie. No tak, to tyle. Dobra. No to widzimy się w następnym odcinku. Jestem zadowolony. No, bo ten huge też taki ładny nawet. Pe- Dalej nie wiem. Not for Unicorn. A mówiłem Pegasus. Aha. No to ja nie odróżniam tych od Pegasusa. Dobra. To trzymajcie się na razie. Cześć.